Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Battlefield 3 kampanii dla pojedynczego gracza. Mamy kolejną misję do rozpoczęcia, nazywa się Rajd Pancerny. Oczywiście gramy dalej na wysokim poziomie trudności, nie zamierzam go zmieniać. Myślę, że damy radę do końca. No dobra, no to co? Dzisiaj zabawimy się w czterech pancernych. Zabraknie nam tylko psa. Zobaczymy, jaka misja, jak po prostu ta misja wygląda, ponieważ pamiętam, że w Bad Company też się jeździło czołgiem i nawet spoko była. Zobaczymy, jak będzie tutaj. Tutaj prawdopodobnie będziemy mieli o wiele większy teren do dyspozycji, ale pewnie nadal gra będzie prowadzić nas za rączkę. Także posłuchajmy i zobaczmy, co się wydarzy.
Co się stało?
10 godzin temu. 80 tysięcy zabitych. Epicentrum znajdowało się w budynku giełdy.
Jakie to uczucie?
Myślicie, że tego chciałem? Jesteście bardziej popierdoleni niż myślałem. Próbuję nie dopuścić, żeby to samo stało się w Nowym Jorku.
Kto to zrobił, sierżancie?
PLR i Salomon.
Siła wybuchu odpowiada mocy rosyjskiej bomby walizkowej. Dokładnie w tym samym czasie w Paryżu był Dima. Wiesz, co to oznacza?
Dima próbował temu zapobiec. Paryska bomba to pewnie jedna z tych zaginionych.
Bzdura! Tak czy siak! Pozwoliłeś, żeby to się stało.
Sierżancie, cofnijmy się w czasie. Do banku. Mówisz, że paryska bomba jest z tym wydarzeniem jakoś powiązana.
To nie mógł być Dima.
Słucham dalej.
Wezwaliśmy pomoc Kowadło 3. Część kompanii Charlie, pierwszej pancernej. Przyjechali po nas. Miller przyjechał.
No dobra. Teraz siadamy za sterami czołgu, tylko nie właśnie nie wiem, czy będziemy kierować, czy będziemy jako strzelec.
Miller. Miller, odłóż dinozaura, musimy ruszać. Miller, skończ się bawić!
Ech. Dobra, czyli teraz gram Millerem, a w poprzedniej misji graliśmy Dimą.
Będzie Miller. Hej, zdążysz jeszcze na jego urodziny.
Dobra, ja się tu mogę rozglądać teraz. Zobaczcie, jakie tam w ogóle połacie terenu są. Po lewej jakieś wzgórza, po prawej... Po horyzont się rozprzestrzenia ta pustynia.
Kowadło 6-6, zaczynamy misję do celu Alter.
Naprawdę nieźle.
Ruszać i raportować, odbiór.
Przyjąłem. Przemieszczamy się na rubież wyjściową bez odbioru.
Przyjąłem, dowódco Kowadeł. Miller, trzymaj się swojego pasa.
Ja tam nic nie ruszę, ja tylko się rozglądam, ziom. W ogóle gdzie jest mój dinozaur? Ukradli mi go.
A to co? To wygląda jak ruskie BM-21, stara wyrzutnia rakiet. Niecelna, ale jak już trafi, to nie ma co zbierać.
Mhm.
Dowódca, wiadomo o czołgach przed nami.
Czyli pelotka.
Właśnie po to tu jesteśmy.
Słyszałeś, Miller? Na stanowiska!
Wow, czyli co, strzelamy?
Kierowca cała naprzód.
Możemy ruszać. Moje G jest zajebiście skupione.
W gotowości.
Kowadło 3-1 i kowadło 3-3. Widzicie coś? Odbiór.
Na razie nic. Od tej pory każdy przed nami jest wrogiem.
No dobra. Przejmij kontrolę nad czołgiem, prędkość. Dobra, czyli kierujemy i strzelamy, więc super. Mamy pełną kontrolę. Kurde, chciałbym spróbować, aż się prosi, żeby właśnie spróbować wjechać w czołg naszych towarzyszy, ale nie będę tego robił. No dobra. W ogóle nie wiem, po co mi wsteczny, nie wiem, czy w ogóle będziemy używać tych wstecznych. Wstecznego biegu. Ej, oni są szybsi. To i tak chyba by nie wypaliło, żebym nim jechał. Wow.
Wrogie czołgi! Pod kalibrowym ognia!
Poszło!
Dobra, gdzie? Wow. Masakra.
Utrzymywać prędkość, rozglądać się i meldować.
Kurde, czym ja się ruszam? Masakra, mój czołg się rusza. No.
Nie łamią szyku.
Teraz. Dobra, łapcie. O kurde, za daleko to strzeliłem.
Strzelają do nas!
Ale widzę, że chyba nie ma paraboli, kurczę, jak w tym. Jak w singlu. Tylko strzela się po prostu na wprost. Dokładnie, więc dodatkowe ułatwienie.
Tu 3-3!
Jeden czołg padł.
Trafili nas! Czołg sprawny!
Kolejny.
Cel zniszczony!
Wow, tu ile wozów. Aha, nic nie trafiłem. To ciekawe, gdzie to poleciało.
Draśnięcie! Draśnięcie! Wygląda w porządku!
No nie mogę trafić, ale fail.
Kierowca, zabierz nas stąd!
Dobra, pewnie zaraz padnę.
Cel zniszczony.
Tylko taki szczegół. Spróbuję trochę odjechać, żeby mnie nie trafili. No jo, idealnie, nie? Znaczy sobie mam wrażenie, kurde, że oni celują, kurde, znaczy, że te pociski lecą bezpośrednio na nas, nieważne gdzie pojedziemy. Ale wiem, że to zwaliłem, bo nie trafiałem ich. Najpierw strzelałem, kurde, biorąc na poprawkę odległość, w jakiej one są, te czołgi. A tutaj zaskoczenie, bo to nie działa jak w multi, nie?
Kierowca cała naprzód.
Czyli jest ułatwienie.
Możemy ruszać. Moje G jest zajebiście skupione.
Dobra, teraz damy radę.
W gotowości.
Dobra, to jest przybliżenie jakieś. Gdzie są te czołgi? O, jadą. Boom! A trzeba poprawkę wziąć tylko to, że pocisk leci. Ale czemu mój czołg się rusza? Kurde, nie mogę wycelować przez to. To jest jakiś żal. Dobra, gincie. No jo, idealnie dostałem, wiadomo.
Wygląda w porządku!
Nie, no nie mam pytań, nie. A czekajcie, schowam za naszym czołgiem. LOL. Kurde, ciężka jest ta misja, wam powiem. No nie trafiłem. Jakim cudem? Dobra. Trafiłem, ale przeżył. Znowu trafiłem. Dobra. O, ten dostał. Jeszcze jeden. Wow, dobra.
Cel zniszczony! Rozglądać się i atakować!
Do wszystkich posterunków zniszczono jednostki pancerne wroga w sektorze. Ruszajcie i... Nieważne, zidentyfikowaliśmy czołgi. Czołgi przed wami. Atakować i zniszczyć. Zaatakować i zniszczyć.
Gdzie?
Jak mnie słyszycie?
Gdzie te czołgi?
3-1, widzimy pojazdy wroga na termo. Kadłuby ukryte?
Jak na termowizyjną?
Nie wiem, Miller, przejdź na termo.
Jak?
W lewo.
A, RS. Wow, ale jazda. Ach. Trzeba jeszcze niżej strzelać, tak? Leżeć. No trafiłem.
Strzelają do nas!
Chyba że za jednym strzałem nie pada od przodu, szczególnie. No teraz bok skleił. No dobra, leży.
2T-72 zniszczone.
Dobra robota, 3-4.
No okej.
Kowadło 6-6, tu kowadło 3-4. Pojazdy wroga zniszczone. Kontynuujemy misję.
Zrozumiano 3-1. Przemieszczajcie się do następnego punktu. Bez odbioru.
Tu, du, tu, tu, ru, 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 tu, tu, ru, ru, ru. Swoją drogą te ślady to one są chyba już zrobione wcześniej. Kurde, sorry za ten SMS. A czekajcie chwilę. No dobra, wracamy. Wow, znowu coś się dzieje.
Namierzyli nas!
Stać, stać, stać! Nadlatują! Formować szereg!
Formować szereg i czekać na instrukcję, bez odbioru.
Aha, szereg, dobra, to obok nich muszę stanąć.
Super 1-1, jestem nad wami. Podpinamy sygnał z UAV.
Łączę z mikrosamolotem. Jest transmisja.
Okej, to chyba my jesteśmy tam.
Kowadło 3-1. Waszym głównym celem jest ta bateria rakiet. Wsparcie lotnicze w gotowości.
Przyjąłem, dowódco Kowadeł. Czekam na atak z powietrza. Spójrzcie tylko na ten pieprzony ul. Dobra, Miller, oznacz cel.
Jak?
Kowadło 3-1, widzimy waszą pozycję. Atak za 5 sekund.
Uwaga, jedziemy!
Aha, ja w ogóle wycelowałem gdzie indziej.
Super 1-1, tu Bulldog 3-3, misja wykonana. Minimalne zniszczenie na pozycjach wroga. Wycofujemy się. Odbiór!
Już?
Przyjąłem 3-1. Przekażemy informację Ultra 3-4.
Koniec tej misji?
Trzeba znaleźć kogoś do ponowienia ataku. Dowództwo będzie musiało przejąć zadanie i zaatakować pozycję BDM. Bez odbioru. Zmieniam na kumulacyjne!
Do wszystkich rozpocząć natarcie na mój znak.
Oh yeah.
3, 2, 1, już!
Kierowca, cała naprzód!
Aha, to przyspieszenie mam, speeda. Du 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 du.
Dorwali 3-2! Jest!
Kowadło 6-6, 3-2 oberwał, 3-2 oberwał, pali się.
A, coś leci. A.
Wszystkie pojazdy naprzód!
Spaduwa.
Naprzód!
Widzę dużo BMP,
Nie, no patrzcie, patrzcie, jak to skręciło, nie? No to było chore.
dużo piechoty.
Leciało obok, skręciło we mnie. To było bez sensu. Wow, teraz jest parabola, tak? Nie no, fajnie. Ej, no zobaczcie, jak ten pocisk leciał, nie? Zobaczcie, zobaczcie, co się z tym pociskiem działo. Jaka fala, nie?
Naprzód, Miller, nie zatrzymuj się!
A, mogę zmieniać sobie.
Dowódco, zbliżamy się do nasypu!
Przyjąłem! Kontynuować natarcie na
Ui.
Tam! Północna strona, naprzód! Piechota, KM-75!
Gdzie?
Kowadło 3-3, atakujemy piechotę wroga.
Dobra, tu ktoś jest. Tu chyba też. A, ten przeżył? Nie no, spoko. No patrzcie, jaki twardy. Buła. Będę się patyczkował, kurde, z jakimś KM-em. Co to ma być? No, gdzie jesteście? Rozwalę im to wszystko. Ten stoi, nic nie robi, spoko. Ten też. O! Nieładnie, ale nie trafił na szczęście. Dobra, ktoś tu we mnie strzela. Kolejny leży.
Dobra, z zoomem jeżdżę, w ogóle nie mogę się wykręcić. Co już? Wszyscy? O. Boom.
Dobra robota, Miller!
Miller, baterie rakietowe na wprost. Zniszcz je.
Gdzie? Aha, to chyba. Dobra.
Cel zniszczony.
Cel zniszczony.
Możesz, kurwa mać!
Co jest? Spokojnie, synek.
Kowadło 6-6, tu kowadło 3-4. Zaatakowaliśmy i zniszczyliśmy obóz wroga. Kontynuujemy misję. Odbiór.
Oje, o, to nasi. Już chyba spóźnili się trochę chłopaki.
Przyjąłem. Kierujcie się w stronę autostrady i kontynuujcie misję, odbiór.
No, dosyć ciekawa misja. Tam ciekawe, czy jest coś, co tam jeszcze nas do końca czeka. O, jedziemy do autostrady Teheranu, więc prawdopodobnie kolejna misja właśnie będzie w Teheranie, ale już jako piechota, tak mi się wydaje.
Chmura pyłu na prawo od nas.
Strzelam, że tak może będzie.
Widzę. Z prawej na lewą. Uwaga, czołg! T-72!
Wow.
Atakuje! Jest drugi czołg!
Patrzcie, teraz nie ma paraboli, nie?
Wycofują się, ścigać ich!
No i o co chodzi w ogóle z tym?
Kieruję się w lewo. Widzę! Nie zbliżać się do siebie! Zachować odstępy!
Cicho tam.
Zasadzka! Czołgi na... Przed nami pojazdy!
Jak po lewej?
Pod kalibrowym ognia!
What the fuck? What the fuck?
Draśnięcie, draśnięcie! Wygląda w porządku!
Jo! Wszystko skleją w ogóle! Co to ma być? Dobra, się schowałem. No jak teraz nie kurde trafię, to chyba będzie ściema, nie? Jak nic. Dobra, czekajcie.
Zasadzka! Czołgi na grzbiecie po lewej!
No shit. Dobra, ja sobie włączę termowizję, będę lepiej widział. Kurde, stój tym czołgiem, no. Okej, jeden padł.
Dobra robota, tak trzymać!
Ten się wycofał. A ci? No ci twardo stoją.
Uważaj 3-3, chcą nas wciągnąć w pułapkę!
To jest czołg? Nie, to coś innego stoi tam. Kurde, nie wiem, ja ich nie widzę. O nie, leci coś do mnie.
Strzelają do nas!
Kurde, ja ich nie widzę stąd, oni mnie widzą twardo tam.
Namierzyli nas!
No giń! Cholera, jak nie widzę. No jasne, i we mnie idealnie celuje.
Trafili nas! Czołg sprawny!
Przesada to jest. Za każdym razem nas trafia. No, już myślałem, że teraz nas trafi. By the way, tam ci nie żyją? Stój tym czołgiem. No nie. What the fuck? Nie, nie rozumiem. I dostaniemy.
Draśnięcie, draśnięcie! Wygląda w porządku!
Ja tam jadę, nie? Ja nie wiem, nie potrafię go trafić, nie? On mnie widzi, on jest gdzieś schowany i mnie trafia bez problemu, a ja go nie mogę. No spoko. Gadaj z takim. O, ruszył się.
Strzelają do nas!
Oczywiście, ja skleiłem. Leżeć, no idealnie.
Cel zniszczony!
Strzelaj! Dobrze, teraz szmaciarze.
Tak, zabij skurwieli! Niech zdychają!
Idealnie, teraz mi się udało, kurde, aż się właśnie ujawnili w tym momencie. Nie mieli po prostu ze mną szans. Ale tak to jak stali w ogóle w miejscu, ciągle jeszcze w jakimś smoku, to była jakaś porażka, nie? Okej.
Namierzyli nas!
Fajnie, nie mogę się zatrzymać. Leżeć. No strzelaj. Dobrze.
O mordę!
Oh my god.
Paliwowym ognia!
No.
Uwaga na flankę!
Jest, idealnie. I... Kurde, skręcił. Cwaniaczek. Ej, no chyba dostał. No bo się jara nieźle. Taki czarny dym widzicie? Dobra, leży.
3-3, nie łam szyku! Przed nami pojazdy!
No jedź.
Do wszystkich kowadeł zaatakować i zniszczyć konwój wroga. Jak zrozumieliście?
Dobra.
Przyjąłem. Pokaż im, Miller!
No a jak? Zaraz ich się pozbędziemy. Gdzie są nasi w ogóle? Tu, du, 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 za nami. Dobra, jadą. Gdzie są te ciężarówki? O, jadą.
Można błogosławieństwo 70!
Bum. Aha, trafiłem, widzieliście to? Aha, fajnie. Jej. Jej. Oj, oj.
Kurwa mać! Wrogie czołgi! Lewy sektor!
Ciężarówki tam.
Najpierw czołgi!
Najpierw czołgi, dobra.
Gdzie się na czołgach!
Ej, no trafiłem go, dostał w tył. Dobra, jeszcze jeden. Strzelaj. Dobrze.
Tam jeszcze jeden ucieka. Tak jest.
Przełącz się na KM i ostrzelaj piechotę.
Ja tam KM.
I naprzód! Przerwać ogień! Przerwać ogień!
Aha.
3-3 przyjąłem. Kowadło 6-6, tu 3-4.
No dobra.
Zaatakowaliśmy i zniszczyliśmy pojazdy oraz piechotę wroga. Odbiór.
Swojego prawie strzeliłem, bo chciałem oddalić sobie ekran, ale nie ten klawisz.
Zachować czujność.
Dobra, jedziemy dalej. Gdyby nie te moje jakieś tam faile i przekomarzanie się z tymi przeciwnikami, to ta misja pewnie już by się skończyła, ale jest dobrze. Gram na ślepo, także nie wiem, co będzie dalej, dlatego tak też to się toczy. Tu jest jakiś postój, widzę. O, widzę, że to jest właśnie chyba droga do Teheranu. Ziomek, jedź. No dobra.
Biedne sukinsyny byli bez szans. Lepiej oni niż ja, stary. Kowadło 6-6, tu 3-4. Jesteśmy w punkcie kontrolnym. Odbiór.
Zrozumiałem. Kontynuujcie misję bez odbioru.
Dobra, panowie. Skupić się.
A, jeszcze nie koniec.
Patrzcie na to gówno. Bez sensu. Czemu nie jedziemy na przełęcz przez pustynię? Bo takie mamy rozkazy?
<laughs>
6-6, tu 3-3.
Wow, ile jakie złomowisko normalnie.
Kilo.
Zobaczcie, ile to jest aut rozwalonych. Masakra.
Bez odbioru.
Ciężarówki, auta, ale wszystkie tak samo wyglądają. <laughs> W sumie pustynia to duże połacie, kurde, piachu, także nie dziwię się, że tutaj porozstawiali wszystkie takie rzeczy. Ach, dobra. Nie mogę przyspieszyć. A oni się oddalają ode mnie. O, zniknął mi znacznik, to pewnie coś się zacznie dziać. Dołącz do głównych sił, okej.
Przed nami coś jest. To jest! Nie widzę! Miller, podjedź bliżej, sprawdzimy.
Aha.
A ten co odpierdala? To chyba gostek z brygady Topór. To ci od transportu? Saperzy! Niech mu który powie, że toczy się wojna.
Wow, wysiedliśmy, nice. To są nasi czy nie? Nie wiem, to są... A ja i tak nie mogę nic robić w sumie, dobra.
3-1, tu dowódca Kowadeł. Dowiedzcie się, kurwa, czemu topór złapał mnie za chuja i wstrzymuje całą kompanię.
Co jest, ziomek? Co się dzieje?
Jebani pielerowcy nas zaskoczyli. I wystrzelali jak kaczki, zanim odpaliliśmy ogień.
Potrzebuję kogoś, kto dostanie się do zapalnika i go zdetonuje.
No aha. No dobra, ale mów szybciej, szybciej, ziomek.
Pójść, ale to nie będę ja.
No to ja pójdę, no. Co za problem, ziomek.
Uważaj na siebie. Ruszaj.
Go, go, Power Rangers. Jazda. Tam. Głupoty gadasz. Dobra. Czyli tak. Wow, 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 wow. Skąd strzelał? RPG latają jak porąbane. Się schowam za tym Humveem. Ugh.
Podnieś włącznik, Miller!
Jeps. Run.
Biegnij, mój ty skurczybyku!
<laughs> Tak jest, my daddy. Okej.
Dawaj, dawaj! No już, pociągnij za spust.
Hops. Co to pójdzie? Wow! Cała droga wzdłuż, raczej wszerz wybuchła.
Żygać mi się chce od tej kurewskiej fali uderzeniowej. Dobra robota, brachu. Dobra robota. Odwaliłeś za tego kolesia robotę. Należy ci się jego wypłata.
Ech.
Wracaj do czołgu, brachu. Potrzebujemy cię przy 50.
Okej. Fajnie, takie urozmaicenie. O nie, coś czuję, że to będzie przekozacki moment. Będę często ginął. Dobra, gdzie są przeciwnicy? Ten leży. Tam nie widzę. Co, czysto chyba. Nie wiem, czemu stoimy.
Kowadło 3-4, przemieszczajcie się po głównej drodze.
Zapisywanie.
Zaatakować i zniszczyć wroga. Zameldujcie się przy granicy miasta bez odbioru.
Dobra, Miller, naprzód!
No co, no ja nie kieruję, no to mój ziomek.
Strzelają do nas!
No widzę.
Strzelec! Piechota z RPG, lewa strona!
Tak, tak, wiem.
Do lewej, kurwa!
Jeszcze ten żyje.
Do celu jeszcze kilka kilometrów. Łatwo nie będzie.
Kilka kilometrów i o to w takim tempie to ja nie wiem, kiedy my dojedziemy.
Zatrzymać ten pojazd! Najpierw RPG!
Okej.
Jazda!
Na szczęście ani razu nas nie trafił koleś. Znaczy kolesie.
RPG! Przy terenówce!
Bu! O nie, trafi nas. Dobra, leży. Czy jeszcze? Wow!
Skupić się na RPG!
Ledwo go widać. O nie!
Kurde! Drużyna z RPG zdjęta!
Jakiś samochód.
Uważać na flanki! Ognia, ognia, ognia!
No giń. Kurde, twardzi są. Ten skąd strzela?
Czołg na stacji! 50, 50!
Ale co ja mam z nim? Aha, może w ten sposób. Gincie! Dobra. Za kretyn przejeżdżał koło stacji benzynowej.
To szaleństwo!
A, widzę, że to trzeba wykorzystywać właśnie teren. No jak widzicie, to jest przy każdym kolesiu jakaś skrzynka wybuchowa, też chamsko postawione.
Przyjąłem 3-4 bez odbioru.
O ja, założę się, że właśnie ktoś u góry zaraz wyskoczy mi na tych...
Samochód pułapka, rozwalcie go!
No już.
Nasz zdjęty! Czołg trafiony! Kurwa!
I co, tak miało być?
Kowadło 3-3. Zatrzymać się pod estakadą. Wszystkie jednostki tu kowadło 6-6. Zatrzymać się!
Bo mi się nie pojawiało, żebym go trafiał.
Uważaj na samochody pułapki, Miller!
No super, ale czemu stoimy?
Pojazd podchodzi na wprost!
No tu jest.
Samochody na wprost! Zatrzyma się!
Wow!
Zatrzymać ten samochód!
Kurde, masakra. Jeszcze ktoś strzela? No kurde, myślałem, że specjalnie to auto postawili, żeby je strzelać i wybuchło. O!
Prawa flanka, prawa!
Widzę, widzę, spokojnie. Ta, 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 ta. O! Nadal? No i on, ale to co mamy stać? To jest najgorsze, co może być. Trzeba być w ruchu.
RPG, godzina 10!
10 gdzieś tu.
Dobra!
O, leży.
Wyeliminowany!
O!
Przerwać ogień! Przerwać ogień!
Nasi?
Dobra, Miller, naprzód!
No jak?
Kowadło 6-6, tu kowadło 3-4. Wyeliminowaliśmy samochody pułapki oraz piechotę.
Do wszystkich jednostek czekać na zmianę parametrów misji. Czekać!
Ciekawe, co się dzieje.
I co? Koniec misji, tak? No dobra, słuchajcie. To było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie odcinki, jeśli wam się oczywiście podobają, nie nalegam, tylko przypominam. I zapraszam na mojego fanpage'a oraz na bloga. Trzymajcie się, na razie.